Siemano, z tej strony scyxon i mamy koneczek z Robloxa, widzowie, tak! I widzowie, dzisiaj Post Simulator, znowu od tego fajnego odcinka. No dobra, no, wczoraj grałem Quick czy nawet 3. Dobra, no szybko. Dobra, widzowie. Floor za 0. Czy my mamy nawet... Co? Shop. Money. To jest 10 milionów. Dobra, nie będziemy kupywać sobie. Tak mi się nie będzie chciało, widzowie. <clears throat> Będzie też cięcie, bo no... Bo ten... No, nie ukrywam, będę musiał się zająć czymś innym, nie będę wam mówił czym. Kupię ty... Nie, to kupimy. 50 tysięcy, myślę, że to jest dobra. Dobra, mamy 50 tysięcy. Korzystujemy to od razu. Tutaj Windows, right wall, Windows, backward, to ja tu kupuję normalnie wszystko. Right, planes. No przecież to stanąłem na to. Dates. Dobra, pracować tu dla mnie, pracować już. Co jest, widzowie? Normalnie no już zacznie nam kasa brakować, bo już jest wszystko po 1000. Ale i tak bardzo dużo zrobiliśmy. Więc sofa, guarda, guarda, no, Exit Sport, no i już kasa padła. Garage up. To możemy odebrać, widzowie. Ile tutaj mamy? 28 tysięcy? No już. Tutaj port pan, mechanik.
Train. No to już mnie nie stać niestety. Ej, widzowie, jest dopiero trzecia minuta odcinka, my mamy już cały ten budynek. Widzę, że tam będą statki. Statki? Nas jeszcze nie stać. Dobra, widzowie, jak zrobię te cięcie, to my tyle powinniśmy mieć kasy po tym cięciu, że to jest normalnie szok. To się nie stać. Tutaj będzie jakiś garaż, mi się wydaje. Szkoda, że nie mamy my auta. Nie, no nie chcę mieć w sumie. Ile razy dwa kosztuje? A tutaj jest to, bo wcześniej arkadę, czy tutaj... Widzowie, nie wiem, czy Truck Tycoon, czy Arcade Tycoon. Mi się wydaje, że Truck Tycoon sobie weźmiemy po prostu. Najwyżej potem arkadę. A my tam idziemy razy dwa premium. Co nam daje VIP? Aha, no to fajnie, że się nie dowiem, co nam daje VIP. 600, no nie no, to nie chcę wykorzystać Robuxy na taką grę. Wolę sobie wykorzystać na Bus Battle. Tam jest chyba nowy minigun. Ja sobie kupię cash. Nie wiem, czy da się kupować cash? Nie jestem pewien. Ja sobie właśnie kupię cash, pieniądze. Może to 100 tysięcy razy. Nie. A za ile? Ile? 400? Barter? Dobra. A gdzie jest ten laser? Bo ja powinienem dostać jakiś laser. Czy właśnie zostałem oskamowany? Widzowie, bo nie mam lasera. Dobra, widzowie, ja robię cięcie. Więc się widzimy po cięciu. Widzowie, mam 1 400 000, 300, przepraszam. Chciałoby się mieć 1 400 000, ale no, widzowie, trzeba to wykorzystać, no. Trzeba to wykorzystać, no. Box. Shiftsy znowu. Nie. Boxy, shiftsy, boxy. Znowu. Shiftsy, boxy, shiftsy, boxy. Boxy.
Palety, boksy, boksy, konwertory, konwertory, konwertory. Szkoda, że to nie jeździ. M. Shiftsy, boksy. Widzowie, mamy już... W sumie nawet dużo mamy jeszcze. No tyle, ile mieliśmy. Dobra, tu już jest ultra drogie. Dobra, mamy pół miliona. Dobrze. Dobra, idziemy tutaj. I car park. Bar, 7.
Co nie ma?
Dobra, widzowie, jestem. I nie wiem, czy było cięcie, czy nie. Jak nie, to mieliśmy milion i kupiliśmy tamto całe i jesteśmy na parkingu. I widzowie, ja sobie patrzę, myślałem, że to są tysiące, a to są robuxy. Więc kupujemy jedno auto za robuxy, Mythical Car, za 345 robuxów. Szkoda, że nim jeździć nie można, ale nie można mieć wszystkiego. Trzeba, w sumie już 3000 tych dolarów to na sekundę dostajemy. I jesteśmy bogaci. Tyle kasy na sekundę. Wow. Dobra, bina sobie jednego postawimy. Ile tam w ogóle potrzebne jest kasy, widzowie? Tu jest port 150 koła. Nie mamy. Sobie nie mamy. Nie mamy kasy, co jest? Nie, już mamy. Cofam. Nie. Tak to jest. Dobra. Cargo Screen. Ile to oni nam cisną za milion. I co jeszcze? No, może kupię wam 10 milionów. W sumie te 10 milionów bym się już dawno, myślę, że skończyło. W sumie to...
To się zrobi zielone, jak będę mógł. To jest też fajne, że jak nie wiem, to wtedy mi się to zrobi zielone. O, dobra, teraz już na pewno mogę, bo zrobiło mi się zielone. Ja nie muszę patrzeć, tylko po prostu idę. A to przy okazji, jak przyszło mi wiadomienie z Facebooka, to możecie, widzowie, wchodzić na mojego Facebooka i Instagrama. Nie wiem, jak to się zaprasza, ale nazywam się Scyxon Scyxonowski. Może podam wam w opisie nazwę. I to w ogóle jest odcinek, no jakby jest ta wojna, wszystko na serwerze,
Zobaczy, że ja do niego pisałam
ale po prostu nie wiedziałem, co już tam robić.
1 lipca.
No bo takie rzeczy to robię poza odcinkami, bo to jest normalnie no powtarzanie takich samych czynności.
I on na zajęciach tutaj z dzieckiem potwierdził, że tak, że ta 17 może być. Bo teraz Kuba ma.
O, dzień dobry. Przyszłem dać list. Proszę mi dać. Dziękuję. Proszę pieniądze. Czekaj, muszę zebrać. Proszę. I teraz względem tego pana. Kolejny list do odłożenia, proszę. Względem tego pracownika. Dobra, biorę. Idę. Idę. Tutaj. Dobra, teraz względem tego pracownika, co tu pudło poszło. A nie, to na odwrót. Sorry, tutaj kładę. Aha. To tutaj to. A dobra, tutaj. Dobra, bier to. Jademy. No, tak to wygląda praca w tej poczcie, widzowie. No, taka praca. Sami wiecie, taka praca.
No to jakby dzisiaj jeszcze miał czas, to jeszcze dziecko może usiąść do zajęć.
Dobra, 92 tysiące. Van, post van, cargo. Cargo. Zaś cargo. Kiedy będę mógł budować, zacząć statek?
Dobra.
No jak ci odbędę, to było umówione na 17 tutaj, no to co?
Ej, no miałem taki fajny widok, widzowie. A to no. Poszła się sypać. Ładnie powiedząc. Dobra, tutaj ile to? 120 palet? Nie, jeżeli tam będą palety, widzowie, bo która jest minuta odycy 12. Ja to na pewno dłużej, ale jeżeli tam będą palety,
Umawiałam, bo tam jak na platformę się umawiasz.
oj, to będzie bardzo źle, widzowie.
Że 29 i pierwszy chce o 16:30.
I co to jest? Dobra.
Nie wiesz, czy ta przesyłka idzie, czy nie idzie.
Ja.
Na przykład mi to wczoraj pisało, że do wczoraj miałam tą przesyłkę odebrać,
Naprawdę? Na pudełka mam wydać 100 tysięcy. No to pudełka 100 tysięcy, no chyba są nienormalni.
a jej nie było. Dzisiaj rano napisałam, tam jest coś takiego
A nie chce mi się tam iść. Co i po tych 50 robuxach.
piszą, że jak otworzysz dyskusję, to ci administratorzy będą widzieć tą korespondencję, nie?
Dobra, cargo, no.
No to ci napisałam,
Dobra, no cargo to jeszcze rozumiem. Dobra, i tak to powinno kosztować 20 tysięcy. A nie, ja ledwo co tyle zarabiam.
napisałam na
Na chleb mi już nie starczy, widzowie.
że nie dostałam tej przesyłki tłumaczę, że ona wczoraj powinna być.
Na życie. A oni chcą...
A oni mi napisali, że się bardzo cieszę, skontaktowałam.
To ja się boję, ile będzie kosztować statek.
Nie, nie, to chyba nie.
Bo
Ale mój numer przesyłki to jest taki i
jeszcze dużo chyba zostało, żeby budować statek. A wy, widzowie, możecie zostawiać suby, łapeczki, dzwoneczki, wszystko. Pisać komentarze jakieś, co mam grać w Robloxa, bo będzie jeszcze Truck Simulator.
Ale ty nie masz tych lekcji, to chodź tutaj, oni nie będą.
Dobra, widzowie, bo tak sobie czekam, aż ta kasa się zarabia. I ile ja muszę zrobić tutaj cięć? Jak mogę kupić cargo? Oho. No i widzowie, już mnie nie stać. Muszę normalnie kupować Robuxy, żeby w ogóle coś zrobić. Ta gra chyba nie ma sensu, tu jest rzeczywiście za drogo to. Za wolno ta kasa leci, tu jest takie zebranie Robuxów, żeby kupić, żeby kupować pieniądze razy dwa, żeby no, na razy dwa to by było mega S.
Ale żeby ten, teraz, no nie no, ile? Statek będzie kosztował milion. No dobra, 400. Ale widzowie, ja się poddaję. To wy widzowie możecie zostawiać suby, łapeczki, dzwoneczki. To pozdro!